Na kogo działa czar?
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Proszę, proszę, dobre zaklęcie. Hmm, tego rozdziału nigdy nie przeglądałem. Uwaga, bardzo niebezpieczne. Orety!
Dzień dobry, Zami.
Patrz, Buniu, właśnie odkryłem.
Wiesz, gdzieś tu wczoraj mignął mi przepis na suflet z gorzkich ziół.
Czy to takie pilne?
Tak, jeśli chcesz dziś zjeść kolację.
To jest Wielka Księga Mugisiów, e, Wielka Księga Gumisiów. Właśnie przeglądałem nowy rozdział.
A, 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 a więc powinniśmy się nią dzielić. Za pięć minut śniadanie, nie spóźnij się.
Traktują cię, jakbyś była książką kucharską albo słownikiem. Tym, e, tymczasem jesteś pełną magii, czarów i zaklęć, kopalnią wiedzy.
O, co to jest?
O, orety, Sani!
O, o, o.
Zniszczyłabyś najważniejszą rzecz w całym gumisiowym lesie. Ale by było.
No wiesz, nie zrobiłam tego umyślnie. Chciałam tylko zobaczyć, co tak świeci.
No właśnie, te światła, czyż nie są piękne? <laughs> Ten rozdział poświęcony jest magii dla zaawansowanych.
O, otwórz to, otwórz!
O nie, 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 Sani, nie, nie, to bardzo niebezpieczne, nie, bardzo niebezpieczne.
Podano do stołu!
Po tym zaklęciu koń porasta piórami, a, a po tym zegary chodzą do tyłu.
A czy masz coś o jedzeniu?
Czy mogę wam przerwać i poprosić o podanie mi mleka?
Służę ci! Fru mleko, dzba mleko, grafi!
Bardzo śmieszne.
O, najmocniej przepraszam. E, fru mleko, dzba mleko, na niego! E, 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 e. O rety!
Prosiłem cię o mleko, a ty robisz przedstawienie czarowniku do stanu.
Zami, Grafi ma rację. Ostatnio nie umiesz nic zrobić zwyczajnie, bez czarowania.
Dlatego, że jestem po prostu stworzony do magii. Bez niej będę bezużyteczny. Od otwarcia tym medalionem Wielkiej Księgi czacza czary stały się moim życiem.
Ale czemu zatruwa z nimi nasze życie?
Grafi!
To prawda, zawsze wszystko pokręci. Nic nie zrobi porządnie. Wiesz, w porównaniu ze starożytnymi gumisiami jesteś tylko zwyczajnym amatorem.
A, a amator? Ja? Coś podobnego. Amator. Tylko dla zaawansowanych w czarowaniu, a więc dla mnie. Witaj, wielki gumisiowy mistrzu sztuk magicznych.